Modelka aresztowana za porwanie i torturowanie innej modelki. 21-letnia kolumbijska modelka Yeimi Rey została aresztowana 11 lutego na lotnisku El Dorado w Bogocie w Kolumbii. Do aresztowania doszło na podstawie listu gończego wystawionego ponad rok temu. Wszystko zaczęło się od internetowej kłótni pomiędzy Caroliną Munoz, Yeimi i jej siostrą Claudią. Munoz stworzyła konta internetowe ze zdjęciami sióstr modelek zrobionymi przed ich operacjami plastycznymi. Siostry wkurzyły się, bo tego najwyraźniej się w tej branży nie robi. Ale popatrzcie tylko na tą transformację. Przed. Po. Przed. Po. Munoz twierdzi, że siostry porwały ją, pobiły i obcięły jej włosy, po czym zrobiły jej nagie zdjęcia i opublikowały je w sieci. Zagroziły też, że następnym razem zabiją kobietę, po czym puściły ją wolno. Yeimi została zatrzymana, podczas gdy jej siostra nadal przebywa na wolności.